Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Mass Effect. Na początek kilka ogłoszeń z tym związanych. Więc zdecydowałam, że będę wycinać moje nieudane walki z przeciwnikami, bo okazuje się, że nie są one takie proste, jak mi się wydawało na tym poziomie trudności. No i dość często ginę i potem wychodzi za dużo odcinków po prostu. Ja nie chcę, żeby to zagrajmy miało jakieś nieludzkie długości odcinków, bo to jest denerwujące, no za dużo tego wrzucania na YouTube niepotrzebnie, jak mogę nagrać tylko tą właściwą walkę. Będę wycinać te nieudane, bo tak to nie wiem, które mi się udadzą, które nie. <laughs> Więc tak to będzie wyglądało. Jeżeli chcecie, żebym nagrywała wszystko, to możecie mi napisać, ale no musiałabym się nad tym zastanowić, bo no tak jak mówię, dużo tych odcinków wyjdzie już z samego Mass Effect normalnego, nie bez powtarzania ciągle tych samych walk, bo Mass Effect mimo wszystko jest dość długi z misjami pobocznymi. Tak, więc to tytułem wstępu. Teraz tak. Będę teraz rozmawiać z trzema członkami załogi, nie z wszystkimi, ponieważ nie ma to sensu, tak myślę. A dlaczego akurat z trzema i dlaczego akurat wybrałam Wrexa, Garrusa i Liarę? Po pierwsze tak, Wrex i Garrus mają jakieś zadania dodatkowe, z tego co pamiętam, tylko że nie pamiętam, gdzie one były, kiedy się one pojawiały. Pewnie dużo później, ale pogadamy sobie z nimi. Wrex jest dosyć ciekawą postacią, więc myślę, że będzie ciekawie. A z Liarą to potem powiem dlaczego. <laughs> Więc pogadajmy.
Shepard, mogę ci jakoś pomóc?
Opowiesz mi o sobie, Wrex?
Nie ma o czym gadać. A jak chcesz posłuchać bajeczek, idź pogadać z Quarianką.
Ale ja lubię twoje bajeczki, Wrex. No proszę cię.
Wy, Kroganie, żyjecie bardzo długo. Nic ciekawego nie utkwiło ci w pamięci?
Wiesz, kiedyś jebani Turianie wybili prawie całą moją rasę. Po prostu zajebiście.
To skurczybyki, nie? Kurde. To.
Słyszałam o tym. Nas spotkało właściwie to samo.
Nie to samo, kurwa.
<laughs> Dobra. <laughs> To samo jest na pewno. Oczywiście, że to samo.
Cóż, wielkiej różnicy nie zauważyłam.
Czy twoich ziomków też zarazili jakąś pierdoloną genetyczną mutacją? Mutacją, która sprawia, że z 1000 dzieci tylko kilka przeżywa jebany poród? I to właśnie rozpierdala cały twój gatunek.
Przykro mi, Wrex.
No dobrze, jest różnica.
Wiedziałem, że nie zakumasz, Shepard, ale nie porównuj ludzi do Krogan. Dobrze radzę.
Dobra, spokojnie, bo się wkurzy. <laughs> Jeszcze. Drażliwy temat.
Chciałam tylko porozmawiać. Nie miałam zamiaru wyprowadzić cię z równowagi.
Twoje pieprzenie nie wyprowadzi mnie z równowagi, Shepard. A jeśli chodzi o Krogan, to już dawno ich skreśliłem. Zarazili nas genofagium, ale to nie ono nas zabija.
Czy twoja rasa naprawdę umiera?
No na pewno nie rośniemy w siłę. Jesteśmy zbyt rozproszeni. Nikt nie chce zostać w naszym systemie.
Wiele gatunków opuściło rodzinne strony i dobrze im się wiedzie.
Ale oni wyruszyli, by kolonizować inne światy. A my nie jesteśmy kurwa osadnikami, tylko wojownikami. Chcemy się napierdalać. Więc wyjeżdżamy. Walczymy jako najemnicy. I większość z nas nigdy nie wraca do domu.
No tak.
Co możesz mi powiedzieć o tym genofagium?
Zagadaj do Salarian, to oni je zmajstrowali. Wiem tylko tyle. Przez genofagium nie możemy się rozmnażać. Dzieciaki umierają podczas porodu, kurwa czasem dużo wcześniej. Wszyscy Kroganie są zakażeni. Co do kurwa jednego. I nikt nie szuka leku.
Tak swoją drogą to każda rasa ma coś do Krogan, <laughs> tak. O Turianie ich zaatakowali, tutaj Salarianie jakieś wytworzyli genofagium, które ich zabija. Ach, nie lubią Krogan. A przecież to takie miłe mordki są. No ja nie wiem, nie rozumiem czemu, no.
Dlaczego Kroganie nie próbują znaleźć leku?
Ja pierdolę, a znasz jakiegoś krogańskiego naukowca? Gdy zapytasz Kroganina, czy woli znaleźć lek, czy się napierdalać w barze, powie, że woli się napierdalać. Tacy jesteśmy, Shepard. Nie potrafię tego zmienić. Nikt, kurwa, nie potrafi.
Okej. Dobra, widzę, że tym razem nie dostaniemy zadania.
Na razie, Wrex.
Shepard?
<laughs> Pewnie po jakimś innym zadaniu się je dostaje. Może po jakiejś misji głównej. Tego nie wiem. Tutaj mamy szafki, możemy uzbrajać naszych przyjaciół.
Ale to już zdążyłam zrobić, zanim zaczęłam nagrywać, żeby was nie męczyć tym. Dobra, pogadajmy jeszcze z Garrusem.
Komandorze, dobra robota. Wiedziałem, że praca z widmem będzie lepsza od życia w SOC.
Pracowałeś już kiedyś z widmem?
Właściwie nie, ale wiem, jacy oni są. Widma sami ustalają zasady. Znajdź swój własny sposób. SOC jest masa przepisów, procedur, wszędzie ta cholerna biurokracja.
Zazwyczaj przepisy istnieją z jakiegoś powodu.
Być może. Czasami mam jednak wrażenie, że przeszkadzają mi w pracy. Jeśli schwytam podejrzanego, to sposób, w jaki to robię, nie powinien mieć znaczenia. Ale SOC chce, żeby robić to według podręcznika. Właśnie dlatego odszedłem.
Odszedłeś, bo nie podobał ci się sposób, w jaki działają?
Chodziło o coś jeszcze. Na początku nie było tak źle. Wraz z awansami trafiało mi się jednak coraz więcej papierkowej roboty. Sposób, w jaki ludzie z SOC zajęli się Sarenem, był typowy. Nie mogłem już tego znieść. Nie cierpię odchodzić.
Mam nadzieję, że dokonałeś właściwego wyboru. Nie chciałabym, żebyś tego później żałował.
Właśnie dlatego do ciebie dołączyłem. To dla mnie szansa na wydostanie się z Cytadeli i zobaczenie, co się dzieje poza SOC. Tak czy owak, mam zamiar wykorzystać ten czas. A kiedy dowództwo SOC nie patrzy mi przez ramię, może dla odmiany załatwię sprawę na mój sposób.
Jeśli załatwienie sprawy oznacza narażanie niewinnych, nie zgadzam się. My załatwiamy sprawy dobrze, nie szybko. Zrozumiano?
Nie chciałem... Rozumiem, komandorze.
<laughs> Okej, <laughs> trochę żeśmy go opierdolili. A, tam nieważne. Widać, że Garrus chce pozwiedzać. <laughs> Dobra, tam w tamtej części jest Quarianka, ale na razie ją zostawimy w spokoju. Dobra, teraz idziemy do Liary. No, dobra. Musimy iść na górę i zaraz wam powiem dlaczego. Otóż poprzednio jak grałam, poprzednim razem, czy zaraz, czy to było tutaj? Nie, chyba nie. <laughs> Albo i tak. To jest Kaidan. Poprzednio jak grałam, robiłam wątek romantyczny z Kaidanem, co się wydaje dość oczywiste. Właściwie nie wiem, jeżeli wiecie, to możecie mi powiedzieć, czy da się zrobić wątek romantyczny na przykład z Garrusem czy z Kroganinem. W sumie ciekawie by to wyglądało, ale chyba się nie da, bo nie widziałam żadnych takich opcji dialogowych, które mogłyby to wskazywać.
Więc tak. Więc postanowiłam zrobić wątek romantyczny z Liarą, proszę Państwa. Od razu mówię, że nie jestem jakiejś odmiennej orientacji, <laughs> ale chciałam spróbować czegoś innego niż ostatnim razem. Dlatego musimy dość często rozmawiać z Liarą teraz, bo u niej się pojawia taka opcja dialogowa, że no, wskazuje na coś więcej <laughs> między nią a panią komandor. Więc do tego dążymy teraz.
Komandorze, przyszliście sprawdzić, co ze mną?
Wyglądasz o wiele lepiej. Jak się czujesz?
Doktor Chakwas zapewnia, że nic mi nie będzie. Zaimponowała mi znajomością fizjologii Asari.
Jesteś w dobrych rękach. Doktor Chakwas wie, co robi.
Nie zdążyłam ci jeszcze podziękować za uratowanie mnie przed getami, komandorze.
Po prostu.